Zbigniew Herbert. Dwie krople. Lasy płonęły, a oni na szyjach splatali ręce, jak bukiety róż. Ludzie zbiegali do schronów. On mówił, że żona ma włosy, w których się można ukryć. Okryci jednym kocem, szeptali słowa bezwstydne, litanie zakochanych. Gdy było bardzo źle, skakali w oczy naprzeciw i zamykali je mocno. Tak mocno, że nie poczuli ognia, który dochodził do rzęs. Do końca byli mężni. Do końca byli wierni. Do końca byli podobni, jak dwie krople zatrzymane na skraju twarzy.